Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek na temat tworzenia prostego projektu w Bootstrapie. Dzisiaj zajmiemy się stopką. Mamy już sekcję kontakt, w tym momencie jest wyświetlona tutaj na ekranie. Sprawdziliśmy ostatnio, czy wszystko poprawnie działa, to znaczy czy prowadzi do niej link z menu. Tak jest. Możemy więc spokojnie zająć się stopką. Żeby wstawić sobie przykładową stopkę, wrócimy, jak to już nieraz bywało, do strony projektu. Wybierzemy dział przykłady i tutaj, proszę Państwa, w przykładzie, który już wykorzystywaliśmy, przypomnę, że właśnie stąd braliśmy nagłówki do naszych sekcji, znajduje się także taka przykładowa stopka. Prawy przycisk, wyświeć źródło strony. Skopiujemy, proszę Państwa, od znacznika footer do jego zamknięcia. Umieszczamy tą stopkę w kontenerze głównym, bo chcemy, żeby także miała taką szerokość jak dotychczasowe sekcje. Zapiszę to, odświeżmy. No i proszę Państwa, tutaj widzimy, pojawiła się stopka. Spróbujmy ją teraz dostosować do potrzeb naszego projektu. Po pierwsze, nie będziemy mieli żadnego obrazka. Załóżmy, że wpiszemy tutaj swoje imię i nazwisko, nazwę firmy. I o to Was też proszę, żeby wpisać swoje imię i nazwisko. Ułatwi to identyfikację projektów, gdyby taka trudność zaszła. Teraz, proszę Państwa, widzimy, że w naszej stopce mamy aż trzy zbiory linków. Nam wystarczą tylko dwa. Dlatego ten ostatni, about, po prostu sobie usuniemy, ale diva zostawimy. To będzie pusta przestrzeń. Ten fragment zmienimy w linki do naszych sekcji z produktami, czyli tutaj damy katalog wycieczek.
No i po kolei będzie index kropka H T M L i nazwa sekcji. Ja sobie pozwolę to skopiować, ponieważ sekcje mam trzy, to ten link kopiuję. Mam nadzieję, że będziecie mieli więcej sekcji, więc będziecie dokładać, a nie ucinać. Ostatni zbiór produktów, czyli wycieczki w świat. Oczywiście tutaj trzeba dopisać także identyfikatory. Zapiszmy. No i można sprawdzić już, czy to działa. Polska przenosi nas do Polski, Europa do Europy i świat to są wycieczki gdzieś, gdzieś daleko. I teraz, proszę Państwa, ta część tutaj, nazwijmy ją nasza firma. Przypominam, że te dodatkowe informacje znajdują się na stronie o nas kropka H T M L w odpowiednich sekcjach. Pierwsza z nich to jest o nas. No i tu tak nazwiemy pierwszy link. Druga, proszę Państwa, sekcja to będzie sukcesy. I tak nazwę link. Trzecia to, proszę Państwa, dział referencje. No i ostatni element to, proszę Państwa, jest kontakt, który jest tutaj na tej stronie, więc będzie index kropka H T M L i prowadzić ma do sekcji kontakt. Oj, gdzieś to mi uciekło. Zapiszmy. Nie chciałem, żeby było z dużej litery. Te linki nie działają. Zajmiemy się tą stroną w kolejnych odcinkach, ale sukcesy, no oczywiście także. Sprawdźmy tylko kontakt.
Działa. Proszę Państwa, jeśli chodzi o stopkę, to tyle. Ona będzie identycznie wyglądała na tej stronie i także na tej drugiej stronie o nas kropka H T M L. Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. W nim zajmiemy się, proszę Państwa, naszym sliderem. Do zobaczenia.